Witam, Raven, TerranPL, od zera do bohatera, cykl mikro i makro triki, no i tym razem trzeci trik, to już makro trik zdecydowanie. Chciałbym wytłumaczyć Wam, kiedy stawiać drugą, albo drugą i trzecią nawet, no ale powiedzmy drugą fabrykę przede wszystkim, gdy gramy Goliaty Terranem, to znaczy gdy gramy najszybsze Goliaty, a więc no wyobrażam sobie takie trzy sytuacje, w których tak gramy. Gdy będziemy grać na przykład od razu Goliaty po prostu w 2 na 2 albo na Terrana, albo na Zerga. To może być po ekspansji równie dobrze, to nie musi być od razu opening zaczynający się od tych Goliatów. Albo sytuacja, w której gramy na przykład szybkie dropy Goliatów w Terran versus Terran, albo w ogóle gdy gramy właśnie trzy faktory z Goliatami, to zdecydowanie 2 na 2, tak brzmi jak to. W każdym razie o co chodzi? Ja mówię, kiedy stawiać tą drugą fabrykę, a szczerze mówiąc myślę bardziej o tym, kiedy jej nie stawiać, bo oglądam do dzisiaj dużo replayów, również graczy z czołówki, zarówno graczy 2 na 2, jak i graczy 1 na 1, którzy bardzo często popełniają no, tak naprawdę dość duży błąd, stawiając na siłę tą drugą fabrykę bardzo szybko, kiedy tylko mają na to surowce, zupełnie nieświadomi tego, że i takiej nie mają zamiaru wykorzystać w żaden sposób, bo nie robią na niej vulture'ów, żadnej przybudówki również też nie planują na niej robić. I później się okazuje, że czekają tylko, aż się skończy armory i tak nie mogą jeszcze robić tego Goliata, a ten SCV już przez ten czas nie produkuje, nie wydobywa rzecz jasna, kiedy stawia tą fabrykę. No i zwłaszcza w takich agresywnych, konsumujących, jak ja to mówię, openingach, kiedy mało mamy SCV-ów, ten dodatkowy SCV odciągany tak szybko, to jest strata surowców po prostu, powiedzmy wprost. Dopłacacie do tego wszyscy tyranie, stawiając tą drugą fabrykę wcześniej niż jest wam potrzebna. A kiedy jest tak naprawdę, kiedy powinna być stawiana? Powinna być stawiana równocześnie z armory. Ale może pokażę, przejdę już do żywego przykładu. Zacząłem tutaj grać na komputer oczywiście właśnie Terranem. Przy 11 SCV-ach postawiłem już gaz, a więc tak wcześnie. Zacznę oczywiście od pierwszej fabryki i pokażę ten moment, w którym najczęściej właśnie widzę, że zawodnicy dostawiają tą fabrykę zupełnie niepotrzebnie, niepoprawnie wręcz. Tu z tego openingu to jeszcze Marine wchodzi, więc gra się poniekąd na jednym supply'u. No i tak, pierwsza fabryka, oczywiście chcemy ją jak najszybciej wybudować.
No i teraz to, co widzę najczęściej, to teraz jak tylko się uzbiera te 200 minerałów, to zawodnicy już, nawet teraz nawet przerywają czasami produkcję SCV-ów po to, żeby dostawić tą drugą fabrykę w tym momencie, gdy ta jeszcze robi się, cały czas się produkuje, nie mamy na to surowców, nie robi się jeszcze armory, a tak naprawdę powinniśmy poczekać, aż się skończy pierwsza fabryka. To jest prawidłowe zachowanie, gdy gramy Goliaty, przypominam. I dopiero wtedy postawić dwa budynki jednocześnie, a więc i fabrykę, i armory jednocześnie rozpoczynamy. Dlaczego? No z prostego powodu. Armory i faktory robi się dokładnie, dokładnie tyle samo i to jest odpowiedni timing. Jeśli nie chcemy grać jakichś vulture'ów oczywiście w międzyczasie na tych budynkach, to powinniśmy poczekać z tą drugą fabryką. Zwłaszcza że często te dodatkowe parę minerałów, no na przykład w 2 na 2 gdy gramy, może nam się przydać na tą trzecią fabrykę, która zaraz będzie potrzebna, albo gdy gramy na Terrana, na przykład na starport szybciej postawiony. Już tylko dla jakby pokazania, że faktycznie kończy to się razem budować. Jak widzicie, idealnie tyle samo jednostek czasu. No i w tym momencie mogę już rozpocząć produkcję Goliatów. A więc nie zaczynajmy wcześniej, nie stawiajmy tej drugiej fabryki, gdy planujemy grać szybko Goliaty, bo to jest najzwyklejszy błąd. Pamiętajcie o tym. Pozdrawiam.